Renault Clio. Mati, autko jest gotowe z tych rzeczy takich, co trzeba koniecznie było zrobić. Już Ci mówię, jak to wygląda. Tuleje w wahaczach. I przednie, i tylne tuleje w przednich wahaczach. To są tuleje, które trzeba wypalić, potem wprasować na nowo. Także tu jest komplet wymieniony. Do tego, co koniecznie, łączniki stabilizatora. Zobacz, co z tymi się działo. Tak skorodowane, rozpadające się w rękach. Także tu nie było co zbierać, nawet się nie odkręciło, trzeba było to wszystko ciąć. Tak wyglądają elementy tych łączników. To je też wymieniłem. No i sworznie. Sworznie z jednej strony pukał mocno, z drugiej strony pukał lżej. Także sworzonki też są nowe. I teraz tak, to co powinno się wymienić też od razu, to klocki hamulcowe z przodu. Z prawej strony wewnętrznego klocka prawie nie ma. Zewnętrzny klocek, no jeszcze troszkę go jest, około 5-6 mm. Teoretycznie minimalna grubość klocka to 4 mm. No tamten wewnętrzny niedługo będzie blacha, więc klocki do wymiany powinny iść. Zaraz Ci podliczę, powiem Ci, ile to by kosztowało, powiesz, czy chcesz to wymienić. Tarcze mogą zostać, tym bardziej, że mówisz, że chcesz sprzedać to auto. Od wewnątrz i od zewnątrz tarcze są ładnie wytarte. Jest troszkę tutaj korozji, no ale jeszcze grubościowo są w porządku, więc śmiało można je zostawić. Ale kolejna rzecz, którą powinieneś wymienić, nie jest to tak, że na już, ale jeśli troszkę jeszcze będziesz chciał tym autem pojeździć, to amortyzatory. Zobacz, z przodu amortyzator, on jest cały mokry. Cieknie uszczelniacz na tym amortyzatorze. No i to świadczy o tym, że jest nieszczelny i trzeba je wymienić. Nie trzymają już swoich ciśnień te amortyzatory. Z prawej strony jest tylko lekka mgiełka, to nie jest cieknięcie, a z lewej jest uszkodzony uszczelniacz, no i amory ciekną, więc z przodu amory obydwa powinny zostać wymienione, chyba że niedługo ten samochód sprzedasz, no to wtedy sam zdecydujesz, czy chcesz się wymieniać, czy nie. Ja podliczę, ile do tej pory wyszło i dam Ci znać, ile by wyszło z tymi klockami. Ok, i daj znać mi jutro, bo ja uciekam już z pracy, telefon zostaje w warsztacie. To na razie. Cześć.